Yo, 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 witam serdecznie, Basi Podłogo oczywiście z tej strony, witam w kolejnym materiale na moim kanale, a dzisiaj troszeczkę sobie pootwieramy tego, co wczoraj wydarzyło się w Ultimate Team. Bo wczoraj zrobiłem sobie taki malutki research tego, jak sypią te karty na naszym polskim YouTubie. No i faktycznie paru ciekawych kapitanów już nasi polscy twórcy wypakowali. Także mam nadzieję, że dzisiaj jest moja kolej, że dzisiaj będzie tak słoneczny odcinek, jak słonecznie wygląda kadr i słońce w moim pokoju. No niestety takiej pogody pięknej nie ma. Choć wyglądowo może jest, bardziej po prostu nie jest to odczuwalne względem temperatury. Także na sam początek przejdziemy sobie do pierwszego player picka. Jeszcze nigdy nie robiłem masowo tych player picków osiemdziesiąt jeden plus X trzy. Z tego co czytałem i piszecie to również na, na Discordach, link oczywiście w opisie. To jest jedno z najbardziej ulubionych S B C wśród graczy, no bo po prostu jest to praktycznie za darmo po przepaleniu całego swojego klubu ze zbędnych złotych kart. Można tutaj zrobić naprawdę potężny opening i wzbogacić, wzbogacić się o mnóstwo foderów, bądź nawet sensowne karty. Także zobaczymy, czy ten pierwszy player pick ma tutaj jakiekolwiek powiązania z tym, co przed chwilą powiedziałem. Oczywiście, że nie ma, osiemdziesiąt trzy Ocampos, ale to na pewno nie jest ostatni player pick, którego sobie dzisiaj zrobimy. Na moim koncie niemalże trzysta tysięcy monet, natomiast jeszcze nie wszystko się sprzedało po dniu wczorajszym. Gdy to nastąpi, będę mieć około czterysta k. Nie wiem, czy to umożliwi upgrade jakiś stosowny w moim składzie, chyba że po prostu, e, pójdziemy moment dalej do Kyliana Mbappe dziewięćdziesiąt cztery, który pojawił się w grze chyba w tę środę. Był dylemacik, czy jednak będzie to Messi, czy będzie Mbappe. Ostatecznie Kylian otrzymał kolejną specjalną kartę w tym roku, choć chyba jednak lepszym upgrade'em byłoby kupienie kogokolwiek za Neymara. A to nie powinien być problem, bo to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich kilkunastu dni na rynku, to jest po prostu dramat. I za taką kwotę, którą aktualnie mam, to już pewnie mogę kupić, nie wiem, Cristiano Ronaldo, Informa, czy nie wiadomo jakie niesamowite specjalne karty, a pewnie i zaraz ikony. Wszystko spadło łeb na szyję, ale zanim to, otwórzmy sobie jeszcze kolejne paczki i przełamiemy może wreszcie pasę walkoutu, bo tego walkoutu tutaj bardzo dawno nie było. No i wygląda to trochę niestosownie. Paczka osiemdziesiąt dwa plus, najlepszy traf Alvaro Morata. Jest jeszcze druga mega paczka, oczywiście niewymienna za jakieś tam poszczególne zadania, bądź kolejny level po prostu w sezonie numer pięć bądź cztery, nie do końca pamiętam, na którym etapie aktualnie jesteśmy. No i przełamiemy pasę? No oczywiście, że nie przełamiemy. Chorwat tym razem i będzie Kramaric, także jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze, jest inform. Nkunku względem tego, którego mam w składzie, aż dziesięć overalla mniej, no taki inform siedemdziesiąt pięć to nawet za bardzo się do S B C nie przyda, bo nie wiem, gdzie potrzeba tak niski overall składowy i inform, żeby faktycznie taki gościu się nadał. Oprócz player picków osiemdziesiąt jeden plus oczywiście trzeba sobie dać szansę na trafienie czegokolwiek fajnego w osiemdziesiąt sześć plus double upgrade. Można to wykonać dwukrotnie z tego co kojarzę, tak jest przez następny dzień i sześć godzin. Także sprawdźmy, Co wypakujemy tym razem? Przynajmniej tutaj nietrafienie walkoutu już mi nie grozi po prostu. Pojawił się lekki problem ze zgraniem, na szczęście sytuacja jest opanowana i za darmo takie S B C jednorazowo mogę wykonać, no bo następne już niestety cokolwiek by kosztowało. Ale tutaj jest tak olbrzymia szansa na trafienie czegoś fajnego, no że nie wiem, co by się musiało stać, żebym znowu ujrzał najmniejszą linię oporu. No nie może tak być. Minimum dziewięćdziesiąt overalla, ok? Największe serpentyny, proszę. I leci ta paczka i oficjalnie witamy? No nie witamy chyba nic ciekawego. Ani to specjalna karta, ani to okej, Ruben Dias. Ruben Dias wypada tutaj chyba za każdym razem. osiemdziesiąt siedem. Druga karta osiemdziesiąt sześć? Tak jest. O, Hyperlink, no ciekawe. No trzeba sobie dać jeszcze jedną szansę po prostu. Trzeba dać sobie jeszcze jedną szansę. Tym razem nie będzie aż tak dużego problemu z... A, bo to można wykonać za jeden dzień i sześć godzin. Okej, to trochę psuje. Tak jest. Kolejna próba za jeden dzień i sześć godzin, natomiast całe S B C kończy się za trzy dni. Do tego nie przyjrzałem. Także no niestety trzeba będzie poczekać do jutra i sześć godzin. Wracamy zatem do player picków. Podejście numer dwa, tym razem więcej niż osiem. O, Thibaut Courtois osiemdziesiąt dziewięć i wreszcie jest walkout w drugim zrobionym player picku. Chyba faktycznie coś z tym jest na rzecz. Skoro tak to siedzi, to trzeba było to powtórzyć raz jeszcze. Podejście numer trzy do tego samego S B C. Ginter osiemdziesiąt cztery. To są naprawdę ciekawe fodery pod rzeczy typu ikony i chyba faktycznie jedno z najbardziej opłacalnych S B C w grze, no bo tutaj po prostu czyścimy to, co nam zostaje w klubie, a otrzymujemy no niemalże darmowe, dobre overallowe karty. Oczywiście i tak by było troszeczkę ciekawiej i lepiej dostać cokolwiek, czy można byłoby faktycznie sobie pograć, a nie tylko przepogalić w S B C, no ale i tak, no narzekać chyba nie można. I ostatni taki player pick przed nami. Jeśli uda się trafić jeszcze cokolwiek ciekawego, no to zastanowię się, czy na jutro nie przygotować jakiejś solidnej składanki. No i to nie jest zachęcające, powtarzamy kolejny manewr z Kramariciem, który dzisiaj już wyleciał chyba trzeci albo czwarty raz. To nie jest najprzyjemniejsza karta do widoku w paczkach. Przejdźmy teraz do kwalifikacji do Fut Champions, bo tutaj oczywiście czekają na nas bardzo dobre nagrody, przynajmniej na papierze. No niestety musi się pożegnać z ławką Rodrigo, w jego miejsce Fernando Torres. Przejdźmy sobie teraz do tego meczu, ale zanim to, to jeszcze dajcie znać, jeśli ktoś ma taką ciekawą koncepcję w komentarzach, kogo mógłbym umieścić do tych czterystu pięciuset tysięcy monet właśnie za Neymara osiemdziesiąt siedem, którym również dysponuje mój rywal, no bo faktycznie przydałoby się go już wymienić. Trzeba było troszeczkę zmienić oświetlenie i okno, bo ciężko, ciężko by się grało. Jest Kilią! Kilią! No źle się złożył do tego strzału, trzeba było troszeczkę bardziej odskoczyć na prawą nóżkę. Nice, Kilian. Aj, chyba w lepszej sytuacji był, tak szczerze, Nazario do podania. No ale dobra, co się odwlecze, to nie uciecze. Mamy jeden do zera w piątej minucie.
Brawo Ronaldo Nazario. Leci Jadon, no mój rywal w tym meczu zdecydowanie obroną się nie popisuje, będzie to bardzo dobra sytuacja. Ale widać, że pierwszy mecz? Oj, widać, oj, widać. To na coś trzeba rzucić, prawda? Jest rzut. Jest Christopher Nkunku. Może z dystansu by... Oj, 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 Christopher Nkunku, no ta animacja Neuera bodajże też bardzo ciekawa. Ale strzał, no trzeba przyznać, solidny, solidny. Najlepsze wybicie, no jest Neymar i powinien być... Nie wiem, czy to można było zgrywać do tego Mbappe, czy raczej nie, aczkolwiek możemy to zrobić teraz za pośrednictwem jeszcze Jadona Sancho, całkiem niezły autoblok lewego obrońcy. Jest Nazario, jest Jadon i chyba nie było, a jednak był offside. Ten mecz może być pięćdziesiątą, może ten mecz może być spotkaniem, w którym Emil Smith-Rowe strzeli pięćdziesiątą bramkę. No nie strzeli, bo po prostu na boisko nie wejdzie, ale ciekawe są te statystyki. I leci, leci Jadon i to już jest fantastyczny kontratak, ale źle ta piłka zabrana. I Matteo Guendouzi, który przez bardzo długi okres w tej grze na tej karcie osiemdziesiąt sześć był naprawdę bardzo dobrym, tanim wyborem, bo on już od początku kosztował grosze. I kto by przypuszczał, że kiedyś Matteo Guendouzi będzie częściej i sensowniej wybierany niż chociażby Hakim Aouar, no, który w tym roku no, nie świeci swoją klasą, zdecydowanie nie. Kylian Mbappe dwa do zera. I to jest Rage Quit, także sympatyczne rozpoczęcie tygodnia z kwalifikacjami do Fut Champions, z mniej sympatycznymi nagrodami za wszystko. I S B C, no trzeba przyznać, że aktualnie szczęście w tych paczkach nie jest najlepsze, a wydawało mi się, że po takim powrocie do gry może to być lekutko podboostowane. Jeszcze nie jest, ale mam nadzieję, że będzie na odpowiedni moment, czyli oczywiście Team of the Season, które już za rogiem. Niestety w tym roku nie będę dysponował takimi paczkami jak co roku, czyli jedenaście toców, niesamowite trzy cztery player picki. Troszeczkę to zostało ukrócone, chyba że zmienią system nagród za Fut Champions na Team of the Season. Na to liczę, żeby było to dużo bardziej ciekawe dla mnie i dla was. A póki co dziękuję za dzisiaj, życzę wam miłego dnia, za oglądanie do końca materiału serdecznie dziękuję, łapeczka w górę mile widziana i do usłyszenia jutro. Po!